Siemaneczko, ja jestem Bartox, gramy w Bedwarsy jeden na jeden. Więc tak, dziękuję za dziewiętnaście subskrypcji i prosimy o więcej subowania nas, jakbyście mogli. No więc tak, ja obuduję łóżko. Dzisiaj z nami nie ma Bizonka. Więc tak, o, jestem w ogóle limonkowym. O kurde, typek. Dobra, spadł. Chciał już nas zniszczyć. Dobra, zobaczymy, jak ten typek tam ma w ogóle, gdzie on jest tutaj. Dobra, lecimy do tego typa. Dobra, typ nie ma w ogóle nic. To zniszczymy mu łóżko i zniszczymy jego. Dobra, zabiliśmy go. Piękna akcja, już nie mamy sąsiada. Więc tak. Zobaczymy, ile się nagrywa. Dobra, dwie minuty. Ale mi się podobają te kolory w tym. Na tych Bedwarsach. Te limonkowe. No, jakiś tak. Dobra, zostało nas pięć drużyn, znaczy cztery. Czym kaktus? No okej. Mogę ci go tutaj w ogóle postawić?
O, siedem diamentów. Dobra. To fajnie. Nie wiem. Witajcie po krótkim cięciu, przepraszam. Idziemy na środek, co nie? Odcinek będzie trwał tak siedem minut. Czy tam sześć. Dobra, o, powinien... Aha, różowy już tu był. Widać, jak uciekał. O nie, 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 ja do różowego nie idę. Kurde, gdzie jest teraz moja baza? O, widzę mój kolorek limonkowy. O, pięć diaksów mamy. Zrobimy pułapkę. O. Czemu jeszcze się tu nie spełnią diamenty? Aha, teraz będą się spełniły dopiero diamenty. No. Dawaj, dawaj, dawaj. Nie. Ile się nagrywa? Nagrywa się pięć minut. Tak do sześciu minut i kończę. Aha, idzie do nas. Ajajaj, skapnął się. Dobra. No kurde, spadłem. Już po moim łóżku. No chyba T N T. No. Nie zdążyłem. Dobra. To siemaneczko, ja, ja byłem Bartox.